Siema, z tej strony Hogaty, dzisiaj gra ze mną Desert Low.
No siemka.
A to jest kolejny odcinek serii Zagrajmy w Multi Theft Auto na najlepszym polskim serwerze BestPlay kropka P L.
Yeah.
Yeah, BestPlay, oh yeah.
Gdzie jesteś, Pałka?
Czekaj, tak jak obiecałem, ten odcinek jest dedykowany B P Kos Ola, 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 naj, najlepsza graczka, przecież wiadomo, nie?
<laughs>
Tak jak zawsze mówiłem, od, od zawsze wspominałem, tak samo powiem w tej chwili. E, dobra.
Ej, gdzie ty jedziesz, debilu?
Nie wiem właśnie.
Ej, to weź, wiesz, gdzie wiesz, gdzie jest Grove Street?
<laughs> Czekaj, czekaj. Wiem.
To weź tam poczekaj, ja pod ciebie, po, po ciebie podjadę, bo, bo widzę, że tutaj nie ogarniasz tego.
Czekaj, bo mi się auto ślizga, kurde. O, muzyczkę sobie włączę. O, du, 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 Sabaton. I można jechać. Dobra, jedziemy tędy.
Dobra, chodź na Grove Street.
Kurde, tam miałem jechać jednak.
Grove Street.
Jadę. Uwierz mi, jadę na Grove Street.
Ja już jestem prawie na miejscu.
Ja też.
O w dupę!
Nie, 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 nie lubię, dzięki.
Nie? Czemu nie?
<laughs> Nie wiem jak ty, ale ja nie. O, tu jest ta Paganizonda. Ona tu stała wczoraj też.
Ej, czekaj. Ty gdzieś jesteś tam na górze, poczekaj, poczekaj.
Spoko.
Nie wiem, który to ty.
O, ty jesteś pomarańczowy?
Chyba tak.
A nie, myślałem, że żółtek.
Siema.
<laughs>
<laughs>
What the fuck? Oh my god. <laughs> Nie, ej, nie, nie, ej. Czekaj. Kim ty jesteś? I co zrobiłeś z Archonem? Ej, kim ty jesteś?
Król Julian, bro.
To zauważyłem, ale... Nie, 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 kurde, nie.
<laughs>
Zaraz zobaczymy, czy taki z ciebie król. To pewnie jeszcze twój helikopter.
No, wszystkie są moje.
<laughs> Jesteś królem, nie?
No właśnie.
Wszystkie są twoje. Czekaj, wyznacz mi cel, bo bym sobie pojeździł. Dawno nie grałem w żadne M T ani Sampy. Gdzie?
Eee, czekaj, bo... O, w sensie mam ci powiedzieć.
Mhm.
Yy, czekaj. Może lotnisko Las Venturas.
Eee, Las Venturas, lotnisko. Czekaj.
To w drugą stronę.
Czekaj. Eee, na, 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 gdzie my jesteśmy? Tak się na mapie szukam w tej chwili. Tu, o nie, o nie.
O nie.
Chociaż dobra, chociaż dobra, nie jest daleko, okej. Niech ci będzie, wiesz. No, jakiś ten.
O, fajnie, przez ciebie mam dwie gwiazdki, dzięki.
Spoko, ja mam jedną. <laughs> Frajer.
Mm.
Kto to pysia?
Umyj pachy.
A ty zęby. <laughs>
Umyj paszę.
Co?
Umyj paszę.
Paszę? Pasza z tego? Z C S A? Z S C Gaming?
Ej, bo jak sobie tak patrzę, nie? Bo mogę zobaczyć siebie, siebie od dołu, jak tak dobrze kamerkę.
Patrzysz. Hmm? Kurde, ja, ja bym wolał na twoim miejscu tego nie robić, ale...
No to co możesz?
<laughs> I widzę, i widzę swoją twarz. Mojego skina.
Twoją twarz. Widzisz, że ona cię teraz prześladuje, ty, bo myśmy mieli jakoś tam jechać. A widzę, że, że most jest tam.
Nie, nie. Mhm.
<laughs> Te, ten, którym mieliśmy jechać.
Chyba że chcesz... Chyba że chcesz mostem, to możemy.
No.
No w prawo do góry albo lewo na dół.
Jedziemy mostem.
Ale to jest... To, ale to nie jest dla nas.
Wiem. Jak nie?
No nie.
Jak nie? Jak nie dla nas?
Pociągi. Pociągi tamte, tamte jeżdżą.
A kto Hogatemu zabroni? E?
Pieniądze.
E? Hajs, hajs mi zabroni.
Pieniądze.
Czekaj, bo teraz szukam jakiegoś wjazdu tam w ogóle.
No.
<laughs> Czekaj, czekaj, nie wyrobiłem, nie?
<laughs>
Mm. Dobra.
W ogóle to auto jest takie strasznie lekkie i można go i jest strasznie tak stracić nad nim kontrolę. Głupie takie.
<laughs> Głupie takie. Mm. Lepszy jest golf, nie?
No. <laughs> Skrę...
Ja
Nie, które to było auto? Eee, czekaj, kto...
To B M W, którym się nie da jeździć, bo skręca lewo, prawo, lewo, prawo, prawo, lewo.
Albo... Albo ten Cooper, jak skręcisz y, lekko w lewo, to już od razu gleba.
Nie.
Nie.
Nie. Stanowczy Hogaty. Nie.
Mm.
Dobra, czekaj. Gdzie my teraz mamy jechać? Pro... A jedziemy prosto, Boże. Co się będziemy ten...
No, tak raczej.
Hmm.
Teraz w lewo.
Rozkazujesz mi?
No.
Okej. Dobrze, królu.
<laughs>
Jadę z królem, ma koronę. Ma, ma koronę, to znaczy, że król <laughs> na bank.
Fajny skin, co?
Patrz, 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 jaki helikopter. Nigdy do takiego nie wsiądziesz. Nie łudź się.
Szkoda, że tam nie można we dwóch.
Ale co?
W helikopterze takim.
To nie DayZ, żeby takimi helikopterami nie latać w kilka osób.
No, że na przykład ty byś strzelał działkiem, a ja bym strzelał.
No to właśnie tak, takie są właśnie w DayZ, nie?
Ale chodzi o to.
No co?
O San Andreas.
Ale w San Andreas to nie DayZ.
Lol.
<laughs> Really?
<laughs> Co to było?
Serio? <laughs> Takie, serio? Mm.
Fajne auto.
Fajne auto. Dobra, nie podoba ci się?
Szkoda, że mamy...
Nie. Okej, jedziemy, patrz. Pojedziemy. E, pojedziemy bardzo dobrym autem. Proszę bardzo. Nie podobał ci się ten Pagani Zonda.
O.
No to jedziemy maluchem.
Ale to jest lepsze. To jest lepsze.
No to jedziemy maluchem.
<laughs> Wywalisz, wywalisz się na następnym zakręcie.
Patrz o. To jest auto za dwieście złotych, tamto za kurde miliony. Dobra. Ja się wywalę na zakręcie?
Ale bez ręcznego, bez ręcznego.
Nie. To nie było na ręcznym.
Nie.
No to jest na S.
Na S. To nie hamuj, po prostu wiesz.
No cy. No to nie hamuję.
No właśnie.
I co? Nie wywaliłem się? Hmm? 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 Chyba że rozbujam. Kurde, nie. Dobra.
E, to auto jest.
Mm, Czekaj, bo troszeczkę za szybko pojechałem tam gdzieś się.
No w...
Patrz, patrz jak idealnie skręca normalnie. To jest demon prędkości, tak jak moje T dwadzieścia osiem w ocie. Tylko że tam jadę trzynaście na godzinę.
No.
Czekaj, tutaj będzie zjazd na lotnisko.
Ej, kiedy, kiedy ci dadzą V I P a, nie?
Czekaj, ja jadę. Jadymy. Patrz, jestem. Gdzie dalej? Kró- królu?
Yy, nie wiem, tutaj gdzieś tam.
Wiem. Wiem. Nie, jednak nie. <laughs> Jednak nie. Okej, czekaj. Yy.
Zniszczę cię, rozumiesz to? Zniszczę.
Zniszczysz? Zniszczysz? Jesteś pewien?
Patrz mi w oczy. Pa- patrz mi w oczy.
<laughs>
<laughs>
Czekaj, nie, bo nie dasz mi się skupić. I ja przez to nie mogę czegoś wziąć. Co to jest w ogóle?
Daj motherfucker.
Energia pięćset. Kurde, z kałachem jeszcze. Szukam pewnego tego, szukam he- samolotu fajnego. Jakiegoś.
Jakiego?
Czekaj, to jest... To są helikoptery, helikoptery, nie chcę helikopterów.
Ale tam jest Dodo. Można nim we dwóch latać.
Gdzie?
Tu.
Do, do... Trum. A, niczym szef.
Kto leci?
Ja.
Kto prowadzi? Dobra.
Ja, król przecież nie może prowadzić, nie?
No fakt, faktycznie.
No zapomniałeś? Dawaj.
Startuj, milordzie.
Dawaj. Lecę, dawno, dawno nie latałem, więc wiesz.
Ej, ale... O, dobrze. Ale jest źle.
<laughs> Patrz, du, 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 du. Ups.
Ale to...
Palimy się.
Ale tak się nigdy nie zniesiesz.
Ale ja, czy ja się próbuję wznosić?
Nie wiem.
Ale Batman się tak wznosił. No przecież robił bombę powietrzną, tak bombę pikującą, a później mógł lecieć długo.
Żal. Nie.
Tylko że Batman się przyciągał. Tudum.
Dudum.
Tudum, dudum, dudum.
Już chciałem wysiąść.
<laughs> Czemu?
Nie wiem, bałem się, że się rozbijesz.
Ja się rozbiję, człowieku, musiałbym robić jakieś akrobacje powietrzne, żeby się rozbić.
A co robisz?
Lecę.
<laughs> Debil, debil.
<laughs> Ej, czemu ja tylko zginąłem?
Ej. Moja postać, moja postać jest niewidzialna, lol.
What the fuck? Ej, what the fuck, czemu ja zginąłem, a ty nie?
Lol.
Ej, co jest?
Bo... Ej, ja wysiadłem w takim momencie, że stary. Jestem niewidzialny.
The fuck?
<laughs>
To czekaj, ja spróbuję do ciebie dojechać. O, co to jakieś fajne autko przerobione.
Y, nie, net... Nie, bo to się...
Network Trouble. Też masz?
Lol. Tak.
Ale już nie ma, bo to tak czasem jest teraz, e, prawdę mówiąc, na e, BestPlayu, że właśnie tak wywala. Lol, w ogóle co tu się stało? What the fuck?
Czekaj, gdzie jest najbliższa budka telefoniczna tam? Jak coś...
Buczka.
Ja, budka.
Buczka.
Jak coś, to, to gdzie się tepasz? Albo gdzie jesteś, może tak.
<laughs> Jestem gdzieś na pustyni, powiem ci.
Jesteś gdzieś obok żółtego smoka?
Ehe. A co?
Aha, a ja nie mam auta. O, bo czekaj, ja sobie przyzwę auto i podjadę tam do ciebie.
A co, jesteś blisko?
Znaczy jestem w Las Venturas, więc tam podjadę do ciebie.
To ja, to, bo to jest obok bazy, nie?
To spotkajmy się przy... Spotkajmy się przy czerwonym smoku.
No to dzięki.
No prostą.
Wiesz, że czerwony smok oznacza bazę?
No to przy.
Jakąś klanu, a ich jest trochę? No to ja już dojeżdżam do tego, do Las Venturas, nie?
To przy nim.
Na dole, na samym dole przy czerwonym smoku w Las Venturas w takim razie.
Aha, no to okej.
Na samym dole po lewej oczywiście. Ja tam zaraz dojadę fajnym autkiem, znalezionym, nie? Nie znalezione, nie kradzione. <laughs>
Kradzione, znalezione.
Nie.
Tak.
To, tak się nie bawię.
No czterdzieści.
Fuck! What the fuck? Aha, bo tu była dziura, przeskoczyłem nad tą dziurą. No spoko, taka tam dziura w ziemi. Hm.
No bo mogę jechać tylko czterdzieści.
Ciota.
Głupie miasto.
Ciota, <laughs> tylko czterdzieści, tylko frajerzy mogą jeździć czterdzieści, nie?
Tylko królowie.
Czekaj, tu jakiś noob przejechał obok mnie.
Ej, widzisz mnie?
<laughs> Jakiś noob. Patrz.
Ej, widzisz mojego skina? Bo ja siebie nie widzę.
No tak, masz dalej tego samego skina.
A ja siebie nie widzę, jestem niewidzialny.
Eee, wyjdź Madonna. Patrz, zaraz coś napiszę. Patrz. Patrz.
Doda.
<laughs> Nikt nie napisał, serio. To weź, wy, wyjdź na chwilę, wyjdź na chwilę.
Green Day.
Mówisz, że nie widzisz swojego skina?
Tak.
<laughs> Czekaj, hajs podniosę, żeby się nie zmarnował.
<laughs>
O, czekaj. Czemu nie mogę podnieść hajsu?
Ej, to...
What the fuck, o dobra, podniosłem.
To, to ja się...
Gdzie teraz jesteś?
Czekaj, ja się tepam do L V i...
Mhm.
I...
I...
Jestem tam, gdzie zawsze jest ukośnik L V.
Czy?
Yy... No nie wiesz, jak na Sampie było też.
Czy? Nie, nie wiem, nie pamiętam może co. Dobra, jadę. <laughs> Nie przeżywaj już.
Jak na...
Kurde, już jadę, no. Nie denerwuj się.
D B D. D B D.
Kurde, po co ja tu wjechałem na tą uliczkę? Teraz zrobię kółko. Hmm?
Ej, moje auto jest ułomne. Pomocy.
Tak jak ty, yeah!
Nie, nie.
Yeah, yeah, tak jak ty, yeah! Prince of co? Of Death, aha.
Gdzie jesteś? Obok czerwonego smoka?
Jadę do ciebie, już nie straj tam. Panie, panie wojaszku. Okej.
Ej, patrz, patrz na moje auto, jest takie ułomne. Patrz na to.
Uhu.
Ej, widzisz moje auto?
What the fuck?
<laughs>
<laughs> Ej, co ty masz z przodem i z tyłem? What the hell? Ej, nie. <laughs> Ej, serio, masz zdupione auto. Żal.
Zmieniam je.
Żal.
Zmieniam je na coś lepszego.
No, no. Możemy się wyścigować, dawaj. Patrz, dawaj, wyścigujemy się, czekaj.
Ej, pokażę ci coś?
Czekaj, chodź, chodź, chodź tu.
Patrz na to.
Chodź, chodź, chodź tutaj. Możesz palić gumę, jak potrafisz.
Patrz, ja palę przed nią. <laughs> trzy, dwa, jeden, start. Startuj, goń. Daję ci fory.
<laughs>
Kurde.
O, o w dupę coś tu było.
<laughs> Widzisz?
Ej, to nieuczciwe, zatrzymaj się.
Ty! Prawdę mówiąc, ile ty jedziesz maksymalnie?
Czekaj, już ci mówię, tylko się rozpędzę.
sto siedemdziesiąt?
Yy, sto dziewięćdziesiąt bym powiedział.
Ja ci powiem, że moja jedzie sto sześćdziesiąt.
<laughs>
<laughs> Ej, żal, żal. Omygy. Na prostej to mnie przegonisz. Wal się.
O, <laughs>
<laughs> czterdzieści, jedziemy tyle samo. Już wiem, wygrałem, dotąd jechaliśmy.
nie.
Wygrałem, czemu nie?
No bo nie było ustalone, dokąd jedziemy. Jedziemy prosto, jedziemy dotąd, dotąd skąd wystartowaliśmy.
Eee, dobra. Co mnie <laughs> zawinął, kurde.
<laughs> Od razu się rozwalił.
Tak. Tak. <laughs> Jak cię buja, Boże. O mygy. Ty, bo ty mnie wyprzedzisz takim sposobem. Ja muszę cały czas, ja jadę, wiesz, do tyłu kamerę mam odwróconą. Ej, omygy, omygy, omygy.
<laughs>
<laughs> Co za dół. <laughs> Wal się. Umrzyj.
Nie. G G, G G W P.
Pal się. Spal się. Spal się.
G G. <laughs>
Mówisz G G W P, tak?
O, frajer wywalił się. <laughs>
Mówisz G G W P? Jesteś pewien?
Tak. Tak.
Dobra, za zaraz zobaczymy, cwaniaku.
To nie jest ten sam, żeby masz wiecznego V I P a i będziesz mógł mnie tepnąć bez mojej zgody.
<laughs> Nie no, czekaj. Ja cię wyprzedzę po prostu, jedź cały czas po tej ulicy, nie?
Nie, bo ty pojedziesz w drugą stronę, lol.
Nie, nie, nie jadę.
Albo będziesz tam stał.
Po prostu cię wyprzedzę, nie?
Już grałem.
Użyję nitro. Nie, nie wygrałeś.
Grałem. Grałem, bo mówiłem...
Nie, bo gramy na dwa okrążenia.
Nie.
Tak, nie było powiedziane, że na jedno.
Ale ty nie możesz mnie przegonić, jeżeli...
<laughs> Mogę.
Nie.
Mogę cię przegonić.
Nie, bo wziąłeś sobie inne auto.
<laughs> Nie wziąłem żadnego vipowskiego auta.
<laughs> Ale wziąłeś inne.
No i co?
No to ja w takim razie też zmieniam.
Ale ja cię wyprzedzę. Już to zrobiłem. Problem?
Tak. A to w ta...
Dobra, tylko Boże, ale to skręca auto.
ale... Ale to się nie liczy, bo ty zmieniłeś auto.
Serio. No i co?
No i to.
Liczy się. Liczy się wygrana, nie?
Nie.
Tak.
A na wyścigu zmienisz auto?
Tak.
Nie.
W pit stopie, nie?
Nie.
Tak. Ja zmienię.
Nie. Bo w pit stopie masz jakieś przeważnie trzy sekundy.
Akurat nie, żeby się przesiąść do podstawionego obok auta.
Nie.
I nie trzy sekundy.
Ale tyle mniej więcej sta- trwa.
Nie.
Tak.
Nie.
Tak.
Nie.
Tak.
Nie kłóć się. Mm, dobra, oj, właśnie ludzie, napiszcie, ile trwa wymiana wszystkiego w pit stopie. Wszystkiego.
Wszystkiego.
<laughs> Ile, ile się auto zmienia w pit stopie?
Zmiana opon najszybsza trwa dwie i pół.
Minuty.
No to się nie liczy, przegrałeś jak frajer z małym auteczkiem.
<laughs> Nie przegrałem.
Przegrałeś, bo zmieniłeś auto.
Tak, bo moje auto jest jakieś dupne, co jedzie maksymalnie sto sześćdziesiąt, a twoje jest na podstawie jakiegoś lepszego zrobione.
No i co z tego, ale przegrałeś, bo zmieniłeś auto, a nie, a nie można zmienić.
Omygy. Nie przegrałem. Nie. Nie. Nie było powiedziane, że nie można. Tarara.
Ale to jest raczej...
Siabada, bada, da, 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 da. Nie było powiedziane, że nie można zmieniać auta.
Jaki kid.
Trolololololo. Ja sobie już robię trzecie okrążenie.
A poza tym było, nie było mówione, że robimy dwóch, więc i tak czy siak wygrałem. No zupełnie.
No tak samo jak ty mówiłeś o czymś innym, że nie było mówione, nie?
What?
No ty mówiłeś, że nie, nie było mówione, dokąd jest meta. I powiedziałeś, wiesz.
Ale potem, potem, potem powiedziałem, że jest do tamtąd, skąd startowaliśmy.
No to ty powiedziałeś, nie? No to to ty powiedziałeś, no to tak samo ja mówię, że można wymienić auto, nie? Dobra.
Ale dobrze, ale bez przesady, nie?
<laughs> Ale bez przesady. Bo co?
Bo jajco.
Nic mi nie możesz zrobić.
Mogę.
Nie, jestem niebezpieczny.
Ja jestem król Julian.
Co z tego?
Zginiesz.
Skończy się twoje panowanie, skończy się ekipa Juche. Znaczy to ten był, to ten jest teraz. Kim Il-sen.
Ej, czekaj, ile jeszcze masz czasu?
Kim Il-sen, Kim Jong-un. Co?
Ile, ile masz jeszcze czasu?
dziesięć tysięcy godzin. A co?
dziesięć minut?
A jeśli tak, to co?
No bo chcę wiedzieć, czy mogę się lognąć.
Co możesz?
Czy mogę się relognąć.
Nie. Tak, możesz. A co ci się stało? Dalej nie widzisz siebie?
E, czekaj, serwer, browser, BestPlay.
Sumo. Zapisałem się na sumo za ten czas.
No, dud, sztachp.
E, ty wziąłeś Pagani Zondę?
What?
Ty jeździłeś Zondą?
Nie.
Aha, okej. Jakąś spotkałem. A. Sumo kolor? What the fuck?
Eee, hasło?
Czemu ten typek ma spadochron? <laughs> Ej, jest sumo, kminisz? A koleś nad autem ma spadochron otwarty.
No. <laughs>
<laughs> What the fuck? O, jakiś król Julian tu też jest. Widzisz, nie jesteś jedynym. No, wal się, typie. Wypad. Dobra, wyrzuciłem go. Zostało jeden na jeden. Szmata. <laughs> Sorry, naprawdę. Zeus? Pierun? Jak znaczy słowiański bóg grzmotów i piorunów? Pierun.
Pierunie jed...
Pireneje.
Pioruneje.
Jak się nazywa słowiański bóg grzmiotów?
Wypad, wypad, wypad. Grzmotów.
Pa...
Pirun. Napisz pirun, napisz pirun.
Ej. Nie.
Napisz pirun.
<laughs> Napiszę Pirun. <laughs>
Pirun. <laughs> Żartowałem. Żartowałem.
To Pierun.
Eee... Tylko czekałem, aż wygram derby. I nikt nie wiedział. Boże, serio.
Ej, chodź do Los Santos.
Hmm?
Do Los Santos.
Sumo o kolor. Ju, już wygrałem. Już wygrałem jakieś sumo. Hmm.
Chodź do Los Santos.
Gdzie jest Los Santos? Jestem w San Fierro.
No i to się tepnij. Masz budkę.
To się tepnij, znajdź mi budkę telefoniczną, człowieku, teraz. Czekaj, czekaj. Pysia, zrób sumo o kolor. No kurde, już wygrałem sumo. Gdzie się odbyły? Salt Lake City. Vancouver. Um, szukam jakiejkolwiek budki, wiesz, teraz ci powiem. Teraz.
To mapę masz.
Mówię jak jest, nie ma żadnej budki.
Bo jak jest? Mariusz Max Kolonko.
Hogaty z parku rozrywki. Dobra, gdzie?
Los Santos.
A może góra Chilad?
Nie, nie mam zamiaru tam jechać.
<laughs> A nie chcesz na przykład Extreme Zjazd trzy Smart?
No dajesz do Los Santos, no.
Szukam Los Santos, wiesz.
No jest na samej górze.
<laughs> Dlatego nie mogłem go znaleźć, patrząc na dole, nie?
Debil.
Chyba ty. Kto się przezywa, sam się tak nazywa.
<laughs>
<laughs> Dobra, mam auto szefa.
Ale gdzie się tepłeś?
Los Santos.
Gdzie jesteś w miejscu? Dokładnie.
Los Santos.
Ale dokładnie.
Obok jakiejś areny chyba.
Areny?
Eee, stadionu, cokolwiek, tam jest puchar. Właśnie, w ogóle pokazać ci, jak się jeździ bez trzymanki na Harley'u i się strzela?
Okej, to jadę. Ale czekaj, bo tu są dwa puchary.
Tepnij się po prostu do L S. No, Boże, jaki problem?
Ale czekaj, ty jesteś... Ale powiedz jaki puchar, no.
No, puchar.
A widzę cię już tam, jesteś ukryty za nim.
Ta-da-dam, dum, dum.
<laughs>
Dobra. Gdzie ty jesteś?
Dobra, to czekaj tam.
Gdzie ty jesteś?
No jadę, no.
Oczywiście, będę czekał. O, jadę do flagi. Teraz jestem obok flagi.
No dobra, widzę.
Ech.
Ja też tam jadę, powinniśmy widzieć na mapie.
Nie, nie widzę. Nie widzę no-name'ów na mapie. Tudumc. Tudumc. Schowałem się, teraz mnie nie znajdziesz. <laughs> Nie, mapa ci nic nie powie.
Zawsze mam mapę.
Jestem ukryty. No i gdzie jestem? No, no, gdzie? Taki cwany? Taki cwany? Taki cwany to gdzie jestem? <laughs> Wal się! Ej, widzisz?
Fuck you.
<laughs> What the fuck, skąd ty masz takie ski? Ej, który to był numer? Który to był numer?
dziewięćdziesiąt sześć.
Ej, <laughs> badasowy żółw ninja zabrał mi Harley'a.
<laughs> Casual.
Dobra, powiedzmy, że
<laughs> Casuali.
Ej, nie, serio, serio, czekaj, freeway, biorę swojego Harley'ka, ale patrz, patrz w ogóle, co tu się da robić, nie?
<laughs>
Można, widzisz, daj sobie prawy przycisk myszy na Harley'u siedząc, jakbyś chciał strzelać, nie? I możesz jechać. <laughs> Bez trzymanki. Ostro jazda na krawędzi, bez trzymanki, patrz. Teraz on na krawędzi.
O w dupę.
Na krawędzi.
O w dupę.
No wiem, że lubisz, no ale wiesz, nie musisz tego mówić wszystkim od razu.
O w dupę. Wolę, wolę drzewo.
W ogóle drzewo. Drzewo nie powstrzyma żółwi ninja. Ej, też chcę być żółwiem ninja. Mm.
<laughs>
Mm. Aż poprzebijam ci opony.
Moją skorupę.
Ahaha! Już nie jesteś taki nieśmiertelny, żółwiu ninja.
O w dupę. <laughs>
Ej, już nie jesteś taki mocny, żółwiu ninja. Byłeś mocny tylko w gębie.
Lol.
Kraść mi motor, tak? Zobaczymy, jak przyjmujesz strzały na plecy. No i dobra, myślę, że w tym odcinku to było na tyle. Dzisiaj grał ze mną Archon aka Desert Low aka Dominik.
No, aka cześć.
Aka archon kropka p l kropka youtube, youtube kropka com slash archon kropka p l.
<laughs>
Zapraszam na jego kanał. Dajcie znać, że żyjecie, tak. E, dzięki za oglądanie i na razie.
Ale jeszcze ta,